W dzisiejszym odcinku.
Dramatyczny incydent w centrum miasta. Żołnierz zaatakował przechodnia. Atak nożownika w centrum Gdańska zakończony tragedią. Ukraińcy i Białorusin wtargnęli do wojskowej jednostki. Obcokrajowiec zaatakował kobiety w lesie. Dramatyczny incydent w centrum miasta. Żołnierz zaatakował przechodnia. W niedzielę dwudziestego pierwszego grudnia w Legionowie w województwie mazowieckim doszło do szokującego incydentu z udziałem osoby w mundurze. Po południu w rejonie skrzyżowania ulic Dąbrowskiego i Kochanowskiego przechodnie zostali zaskoczeni widokiem mężczyzny uzbrojonego w maczetę, który zaatakował jedną z osób znajdujących się w okolicy. Poszkodowany mężczyzna z poważnymi obrażeniami trafił do szpitala, a na miejscu szybko pojawiły się służby. Według informacji przekazywanych przez lokalne media, napastnikiem miał być żołnierz Wojska Polskiego. Choć oficjalnie nie ujawniono jego personaliów ani stopnia wojskowego, z nieoficjalnych źródeł wynika, że mężczyzna został zatrzymany przez funkcjonariuszy żandarmerii wojskowej. Sprawa natychmiast wzbudziła duże zainteresowanie zarówno wśród mieszkańców Legionowa, jak i opinii publicznej w całym kraju. Mazowiecki Oddział Żandarmerii Wojskowej, który prowadzi działania w tej sprawie, potwierdził, że wszczęto postępowanie wobec podejrzanego o spowodowanie uszkodzenia ciała osoby cywilnej. Całość działań śledczych odbywa się pod nadzorem Działu do Spraw Wojskowych Prokuratury Rejonowej Warszawa-Ursynów. Jak dotąd nie ujawniono szczegółów dotyczących motywów sprawcy ani przebiegu ataku, poza tym, że narzędziem użytym w napaści była maczeta. Służby nie komentują również, w jakich okolicznościach żołnierz znalazł się w tym rejonie miasta z niebezpiecznym narzędziem w ręku, ani czy był w tym czasie na służbie. Trwa ustalanie, czy atak miał charakter zaplanowany, czy był wynikiem nagłego impulsu. Śledczy nie wykluczają żadnej wersji wydarzeń, a analiza nagrań z monitoringu oraz przesłuchania świadków mają rzucić więcej światła na przebieg incydentu. Tego typu przypadki z udziałem przedstawicieli służb mundurowych należą do rzadkości, dlatego każdorazowo uruchamia się specjalne procedury wyjaśniające. Żandarmeria Wojskowa w swoim oficjalnym komunikacie zamieszczonym we wtorek na platformie X poinformowała, że postępowanie prowadzone jest zgodnie z obowiązującymi przepisami, a współpraca z prokuraturą ma zapewnić pełne wyjaśnienie sprawy. W Legionowie, miejscowości oddalonej o kilkadziesiąt kilometrów od Warszawy, mieszkańcy są zaniepokojeni brutalnym zajściem. Ulica Dąbrowskiego, gdzie doszło do ataku, to część miasta o charakterze mieszkalnym uczęszczana zarówno przez lokalnych mieszkańców, jak i osoby dojeżdżające do pracy w stolicy. Tym większe zdumienie i niepokój wywołała napaść dokonana przez osobę, która z racji swojej funkcji powinna chronić, a nie zagrażać bezpieczeństwu innych. Na tym etapie postępowania nie poinformowano o ewentualnych zarzutach karnych, jakie zostaną przedstawione żołnierzowi. Wiadomo jedynie, że czyn jest traktowany poważnie, a służby deklarują przejrzystość i determinację w ustaleniu wszystkich okoliczności zdarzenia.
Równolegle pojawiają się pytania o kondycję psychiczną sprawcy oraz procedury kontroli wśród żołnierzy pełniących służbę w jednostkach w centralnej Polsce. Atak nożownika w centrum Gdańska zakończony tragedią. W niedzielne popołudnie w centrum Gdańska doszło do brutalnego ataku, który wstrząsnął mieszkańcami i turystami. Tuż po godzinie trzynastej policja odebrała zgłoszenie o ugodzeniu nożem przy ulicy Stągiewnej, w jednej z najczęściej uczęszczanych części miasta. Ofiara została natychmiast przetransportowana do szpitala. Funkcjonariusze szybko rozpoczęli działania operacyjne. Na miejscu zabezpieczono monitoringi, przesłuchano świadków i rozpoczęto analizę zebranych informacji. Jeszcze tego samego dnia, niecałe dwie godziny po zdarzeniu, około piętnastej zatrzymano podejrzanego. Okazał się nim dwudziestosześciolatek, obywatel Polski, który został przewieziony do policyjnego aresztu. Wstępne ustalenia nie wskazywały na jakiekolwiek powiązania między napastnikiem a ofiarą. Z dotychczasowych informacji wynika, że atak był całkowicie losowy, co dodatkowo wzbudziło niepokój i pytania o motywy działania sprawcy. We wtorek po południu, gdy przed sądem toczyło się posiedzenie dotyczące tymczasowego aresztowania podejrzanego, ze szpitala nadeszły tragiczne wieści. Mężczyzna ugodzony nożem zmarł. Informację potwierdził rzecznik Gdańskiej Prokuratury Okręgowej Mariusz Duszyński. W momencie śmierci ofiary podejrzanemu wciąż zarzucano jedynie usiłowanie egzekucji. Prokuratura zapowiedziała jednak, że po sekcji zwłok, która ma potwierdzić związek zgonu z ranami zadanymi nożem, zarzuty zostaną zaostrzone do zabicia drugiego człowieka. Śledczy podkreślają, że podejrzany może odpowiadać za zbrodnię, za którą grozi kara nawet dożywotniego pozbawienia wolności. Wniosek o areszt został poparty argumentem o ryzyko ucieczki oraz wysokim prawdopodobieństwie popełnienia przestępstwa. Sąd przychylił się do tego wniosku i zdecydował o trzymiesięcznym areszcie dla zatrzymanego. Do dramatu doszło w miejscu publicznym w biały dzień, co spotęgowało społeczne poruszenie. Wciąż nieznane są szczegóły dotyczące motywacji sprawcy, który jak dotąd nie przedstawił swojej wersji wydarzeń. Policja i prokuratura prowadzą intensywne dochodzenie, zbierając kolejne dowody oraz ustalając przebieg zdarzeń z możliwie największą dokładnością. Mieszkańcy Gdańska i turyści, którzy znajdowali się w pobliżu feralnego miejsca, zostali przesłuchani jako świadkowie, a nagrania z monitoringu miejskiego mają kluczowe znaczenie w odtworzeniu momentu ataku. Sprawa wywołała szeroką debatę na temat bezpieczeństwa w przestrzeni publicznej oraz rosnącej liczby przypadków przemocy z użyciem niebezpiecznych narzędzi. Ulica Stągiewna, dotąd kojarzona głównie z deptakiem i spokojną atmosferą Starego Miasta, na krótki czas zamieniła się w miejsce dramatu, którego skutki będą odczuwalne nie tylko dla bliskich ofiary, ale i dla całej społeczności.
Ukraińcy i Białorusin wtargnęli do wojskowej jednostki. W piątek dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku doszło do incydentu na terenie jednej z najważniejszych jednostek wojskowych w Gdyni. Trzech młodych mężczyzn nielegalnie wtargnęło na teren trzydziestego trzeciego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej, wzbudzając natychmiastową reakcję służb. Na miejsce natychmiast skierowano patrole żandarmerii wojskowej, które zatrzymały intruzów. Po wylegitymowaniu okazało się, że zatrzymani to dwudziestojednoletni Ukrainiec Dmytro D., dziewiętnastoletni Ukrainiec Andrii B. oraz dwudziestoletni obywatel Białorusi Maksim Y. Wszyscy trzej przebywali legalnie na terenie Polski i mieszkali tu na stałe. Po zatrzymaniu przyznali się do winy, jednak odmówili składania wyjaśnień dotyczących celu i motywacji ich działania. Na tym etapie śledczy nie byli w stanie ustalić, dlaczego mężczyźni zdecydowali się na tak ryzykowny krok. Jedyna sugestia pojawiła się w wypowiedzi jednego z podejrzanych, który tłumaczył swoje zachowanie nietrzeźwością i tym, że miał rzekomo zabłądzić. Pozostali dwaj nie podjęli próby usprawiedliwienia swojego czynu. W związku z powagą sytuacji i charakterem obiektu, na który wtargnięto, sprawą zajęła się prokuratura. Zabezpieczono telefony komórkowe należące do wszystkich trzech zatrzymanych. Urządzenia trafiły do Komendy Głównej Żandarmerii Wojskowej w Warszawie, gdzie wykonano kopie binarne oraz rozpoczęto analizę ich zawartości. Czynności te mają na celu sprawdzenie, czy wtargnięcie miało charakter przypadkowy, czy też mogło wiązać się z próbą zdobycia informacji lub przeprowadzenia prowokacji. Jednostka wojskowa, na której teren nielegalnie weszli cudzoziemcy, pełni ważną funkcję w systemie obrony powietrznej kraju. Teren objęty jest specjalną ochroną, a nieuprawnione wejście jest traktowane jako poważne naruszenie prawa. W tym przypadku śledczy zakwalifikowali czyn jako wtargnięcie na obszar chroniony, za co grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Rzecznik Prokuratury Okręgowej w Gdańsku poinformował, że postępowanie nadal trwa, a na tym etapie nie można ujawniać dalszych informacji. Podkreślił, że analiza telefonów może być kluczowa dla wyjaśnienia okoliczności i ewentualnych powiązań podejrzanych z innymi osobami lub organizacjami. W mediach społecznościowych i serwisach informacyjnych szybko pojawiły się spekulacje, jednak śledczy zastrzegają, że wszelkie wnioski należy wyciągać dopiero po zakończeniu analizy dowodów. Sprawa wzbudziła zainteresowanie opinii publicznej i ponownie otworzyła dyskusję na temat bezpieczeństwa obiektów strategicznych w Polsce oraz procedur reagowania na podobne zagrożenia. Choć zatrzymani nie stawiali oporu i od razu przyznali się do winy, ich milczenie w sprawie motywów rodzi wiele pytań, na które odpowiedzi ma przynieść śledztwo prowadzone przez prokuraturę oraz żandarmerię wojskową.
Obcokrajowiec zaatakował kobiety w lesie. Spokojne niedzielne popołudnie w okolicach miejscowości Mszano w gminie Lniano zamieniło się w scenę pełną strachu i chaosu. Tereny leśne, chętnie wybierane przez mieszkańców do spacerów i rekreacji, około godziny siedemnastej trzydzieści stały się miejscem brutalnego ataku na dwie kobiety uprawiające Nordic Walking. Według ustaleń śledczych ich spokojny marsz przerwał nieznany mężczyzna, który najpierw próbował zwrócić na siebie uwagę w sposób szokujący i niestosowny, pokazując treści pornograficzne. Kobiety zaskoczone i wyraźnie przestraszone postanowiły odejść i przerwać kontakt z napastnikiem. Wtedy sytuacja gwałtownie się zaostrzyła. Mężczyzna ruszył w ich kierunku, a następnie zaatakował jedną z kobiet, powalając ją na ziemię. W leśnej ciszy rozegrała się dramatyczna walka o bezpieczeństwo. Druga z kobiet mimo silnego stresu zachowała zimną krew i zaczęła głośno wołać o pomoc. Jej reakcja okazała się kluczowa, ponieważ napastnik spłoszył się i uciekł w głąb lasu, rezygnując z dalszej agresji. Zgłoszenie o napaści natychmiast uruchomiło działania policjantów z powiatu świeckiego. Funkcjonariusze rozpoczęli intensywne czynności, zbierając relacje poszkodowanych, zabezpieczając ślady oraz analizując informacje mogące doprowadzić do ustalenia tożsamości sprawcy. Sprawa szybko nabrała priorytetowego charakteru ze względu na brutalność zdarzenia oraz fakt, iż doszło do niego w miejscu publicznym, często odwiedzanym przez mieszkańców. W środę służby zatrzymały dwudziestosiedmioletniego obcokrajowca podejrzewanego o dokonanie napaści. Mężczyzna usłyszał zarzut usiłowania doprowadzenia do innej czynności seksualnej. Prokurator, analizując zgromadzony materiał dowodowy, złożył wniosek o zastosowanie tymczasowego aresztu. Sąd uznał ten środek za zasadny i zdecydował, że podejrzany spędzi najbliższe trzy miesiące w izolacji. Grozi mu kara do trzech lat pozbawienia wolności. Zdarzenie wywołało silne emocje wśród mieszkańców gminy Lniano. Przez kolejne dni w lokalnych społecznościach oraz w mediach społecznościowych pojawiały się ostrzeżenia i apele o zachowanie ostrożności podczas samotnych spacerów w odludnych miejscach. Leśne ścieżki, dotąd kojarzone ze spokojem i rekreacją, stały się symbolem niepokoju i przypomnieniem o zagrożeniach, które mogą pojawić się niespodziewanie.